Hej dzieci, jeśli chcecie zobaczyć Smerfów las, przed ekran dziś zapraszam was.
Zobaczmy, czy to dziennikarskie zero będzie ciekawe.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna X T B.
Dobra, powiedzcie mi coś. Jeżeli zainstaluję sobie taką aplikację X T B, to jak dużo muszę o tym wiedzieć, żeby nie wpierdolić wszystkich pieniędzy i nie stracić ich w dziesięć sekund? Ja mogę cię poprowadzić, stracisz trzydzieści. O! Ja się nauczę wszystko o krypto i będę inwestował twoją kasę. Ok? Peter, ale nie w krypto. Nie w krypto. Już prędzej jakieś akcje takie właśnie bym widziała. No ale co? Zyskiem będziemy się dzielić pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, a jak wpierdolisz te pieniądze, to co mam wtedy zrobić? Peszek. <laughs> Jeszcze nie mam pieniędzy, żeby iść do maklera. Najpierw, widzowie, spłacimy kredyt, potem kupimy sobie samochód, a potem to już wyjebane, to już możemy spuszczać pieniądze w kiblu.
Całe szczęście, że zaszła mi za skórę tak bardzo, bo dzięki temu przyjrzałem się całej jej twórczości.
Jesus, czy Krzysztof Stanowski jest naszą polską Beyoncé? Dziękuję, Krzysztofie Stanowski, że mogę streamować tę transmisję. Dziękuję, dziękuję, panie Krzysztofie.
I dowiadujemy się z tego tekstu, że do dwa tysiące dwunastego roku w rządzie i samorządach będzie pracować tyle samo kobiet co mężczyzn. Eliza Michalik co robi? Oczywiście to wyśmiewa, bo pisze tekst o tym, że kobiety wcale nie mają gorzej od mężczyzn.
A z tym parytetem to ja się nie zgadzam. W sensie, że musi być tak, że jest gdzieś tyle samo kobiet, co mężczyzn. Nie musi. Uważam, że kobiety i mężczyźni powinni mieć taką samą szansę dostać się na jakieś miejsce, ale jeżeli kobieta gdzieś osiągnie niższe wyniki, to nie trzeba jej dawać tam na siłę, bo jest babą. To jest głupie. Nie wiem, mi się to wydaje, że to, co ja myślę, to że wszyscy inni tak myślą, że to jest takie oczywiste. A potem się zderzam czasami z tym, co wy gdzieś piszecie, mówicie, albo gdzieś coś słyszę i mi się wydaje, jak to k***a? Nie wiem, czy w takim prawdziwym życiu, bo ja nie mówię o twitchowym, gdzie, nie wiem, gram w grę i ktoś usłyszy, że jestem kobietą i mi powie, zrób mi kanapkę, k***a, bo tylko do tego się nadajesz, nie? To nie wiem, czy oprócz takiego gamingowego mocno środowiska spotkałam się gdzieś z jakimś, z jakąś dyskryminacją płciową. Lepiej by było, kompeten-, by kompetentna osoba dostała się na stanowisko, a nie ktoś jest kobietą, dlatego dostaje. No tak, no o tym mówię. Kiedyś kobiety były dyskryminowane przez płeć, zresztą nadal tak jest na przykład w banku. W jakim sensie w banku? Że jak idę do banku, to co, najpierw obsługują mężczyzn, dopiero później idzie kobieta do kasy, czy co? Z tym też się nie spotkałam. Jak zajmę miejsce w kolejce, to wtedy dojdę do kasy, jak kolejka się skończy. Jeśli chodzi o dyskryminację, to tylko spotkałem się w klubie z czymś takim. Ty wchodzisz, bo masz cycki, ty nie i tyle. O! No w klubach jest dyskryminacja płciowa. Tak, bo kobiety wchodzą za darmo do klubów. Przynajmniej w Krakowie tak jest, że kobiety wchodzą za darmo do wszystkich klubów, a mężczyźni muszą płacić. Ja byłam w takim szoku, pamiętam, jak poszłam raz z moją siostrą, klub popularny w Warszawie, co tam sławni ludzie chodzą. Franio tam chodzi. O, sketch. To chyba chodziło o sketch. I poszłam tam, bo Monika chciała tam iść. Ja wtedy byłam, nie wiem, chwilę po udarze mózgu, więc ja kurwa stałam tam, piłam szklankę wody, nie? No i pamiętam, że idziemy do tego klubu i oni mówią, że sześćdziesiąt złotych za wejście. A ja mówię, co? Oni mówią, sześćdziesiąt złotych za wejście. Mówię, what the fuck? What the fuck? I oni mówią, a na wyższe piętro to trzeba jeszcze sto złotych dopłacić. Mówię, ja pierdolę. Jakaś alternatywna rzeczywistość. Przeniosłam się gdzieś.
Coś się stało nie w porządku, coś tu jest nie tak. Nie zapłaciłam tych stu złotych za to dodatkowe piętro. W Krakowie nigdy mi się to nie zdarzyło, żebym musiała płacić za wejście do klubu. Dlatego Kraków jest fajniejszy. A w Krakowie dużo chodziłam po klubach. No, oj, dużo.
Na ulotce z napisem "Żyj namiętnie, kochaj się bezpiecznie" widać dwóch obejmujących się nagich mężczyzn. Na odwrocie opis bezpiecznych sposobów uprawiania seksu męsko-męskiego.
Baba z babą, mordan, chłop z chłopem. Łatwiej ci jak widzisz parę lesbijek niż jak widzisz parę gejów? Ciekawe. O, nie jesteś jedyny. Mnie to strasznie obojętne jest. Ale ja generalnie mam jeden postulat. Nie przeszkadza mi, jak całuje się chłopak z chłopakiem, dziewczyna z dziewczyną, dziewczyna z chłopakiem. Wyjebane. Ale nienawidzę, jak ludzie ostentacyjnie liżą się, kurwa, w miejscach publicznych. I nieważne kto z kim. Wszyscy wypierdalać do pokoju i tam się liżcie, a nie na chodnikach. Chodnik, autobus, metro, przystanek to nie jest miejsce na jakby okazywanie sobie swojej miłości. Liżących się na ulicach mogę tolerować jedynie bezdomnych, bo oni nie mają gdzie pójść. A reszta do pokoju. Dziękuję bardzo. Nie, nienawidzę. Jak ktoś, wiecie, rozumiem, jak na przykład siedzisz na imprezie i wiesz, siedzi obok ciebie twój chłopak, twoja dziewczyna, złapiesz za kolanko, przytulisz, dasz buziaczka, rozumiem taką drobną czułość, ale nie wyobrażam sobie siedzieć z Remkiem, nie wiem, na jakiejś imprezie i...
A jeszcze gorzej, jak robią.
Kultury trochę, kurwa. Eruj, no właśnie, albo musi się wydarzyć jakieś, nie wiem, wewnętrzne przemyślenie, że tak siądziesz, kurwa, i pofilozofujesz, nie wiem, medytujesz cztery godziny i wykminiasz, że źle patrzyłeś na świat do tej pory i coś, albo musisz z kimś porozmawiać, albo z kimś wejść w ostrą dyskusję z kimś po drugiej stronie na przykład twoich poglądów i się z nim skonfrontować, przemyśleć to i te poglądy mogą w tobie dojrzeć też za jakiś czas, no ale musi być jakiś czynnik zapalny do tego. Zwykle nie jest to tak, że ty siedzisz sobie, przekminisz i a, w sumie to byłem przeciwko aborcji, ale teraz to mogę być za nią. Ja na przykład mam bardzo dużo wątpliwości odnośnie całego tematu aborcyjnego i z jednej strony czasami się skłaniam bardziej ku jednej, czasami po drugiej stronie. Ciężko mi w ogóle to określić, w którą stronę ja bym chciała iść. Jestem taka pomiędzy bardzo. Gdzieś raczej patrzę w ten kompromis, gdzieś patrzę w takie rzeczy pomiędzy, zastanawiam się, co ja bym zrobiła w tej sytuacji. Ale ciężko mi, ciężko mi wygłosić takie jednostronne stanowisko, no nie? Ale to też nie jest tak, że jak się opowiem o jakimś, na jakimś stanowisku, to nie przemyślę tego jeszcze raz i nie zmienię zdania, bo tu jest, nie jestem w tym temacie tak pewna. Najczęściej doświadczenia zmieniają poglądy. Albo je weryfikują. Wiesz, że myślałeś, że tak, to się coś wydarzy, jednak widzisz, kurwa, to jednak było bez sensu. Różne rzeczy się muszą wydarzyć.
Ukraińskiego tiktokera, który zrobił sobie content na uprzykrzaniu ludziom życia.
Tra...
Chodzi do różnych sklepów w Złotych Tarasach i podskakuje za ladą w rytm dziwnej muzyczki.
Ale czajcie, że my możemy mieć, ale właściwie nie mieć wystarczających przepisów na to, żeby go na przykład takiego ziomka wyjebać z kraju? I w tym przypadku to naprawdę może skończyć się tak, że ludzie wezmą sprawy w swoje ręce, nie? I może się stać krzywda. I to jest straszne.
Do chóru osób oburzonych promocją freak fightów w Polsce dołączył między innymi Jarosław Kaczyński.
Jeżeli chodzi o to, to to już jest patologia czysta.
Kurczę, całkiem trafne słowa. Za to jest karta Fame na dwadzieścia trzy, tak? Tutaj mamy Koziołek versus Sequento. Później będzie Zbuku versus Koro. Rzeźnik versus Roger. Nie mam pojęcia, kto to. Kosa versus Trąba. Nie wiem, kto to Kosa. Wronek versus Gawronek. To trochę śmieszne. Lizzie versus Lexi. Okej. W każdym razie obejrzałabym walkę Trąby, bo lubię Trąbę. Walkę Wronka, bo lubię Wronka. No i tyle. Nic więcej mnie tu nie interesuje. A J Stylesem też ciekawe, ale gdybym oglądała Freak Fight, żeby zobaczyć ciekawe, emocjonujące walki, to pewnie bym się na tą walkę cieszyła i na tą walkę bym się pewnie cieszyła.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje, sto lat, niech żyje.
Ale ja oglądam, są tam znajomi. By ci zaproponowali walkę, to byś poszła. Słuchaj, przed udarem proponowali mi walkę w High League'u. Chyba to miałaby być walka z missus Honey wtedy jeszcze. I wtedy mi proponowali gażę na poziomie dwustu tysięcy złotych i nie wzięłam. A teraz po udarze to nie mogę brać udziału w takich rzeczach. I nikt mi nawet tego nie proponuje. Tyle to ty się nie schylasz? No, po tyle bym się nie schyliła, masz rację.
Nie, hejterze, wypieprzaj z Lego Live'a!
Kochani, nie, jakby ja się tym totalnie nie przejęłam.
Tragedia! Dlaczego oni po prostu nie mają moderacji, która by tam banowała ludzi? O, na przykład teraz Wikosiko zbanowała użytkownika uniwersalny. Ja nawet nie wiem, co Kościół uniwersalny napisał, ale ma bana i dobrze, nara.
Prawie milion wyświetleń na Twitterze zebrała dyskusja na temat tego, czy aby na pewno członkowie ekipy Gen Z na tym nagraniu nie są pod wpływem substancji psychoaktywnych.
Oni nie wyglądają na naćpanych. Widziałam parę razy w życiu, tak mi się wydaje, że to były naćpane osoby. Takich podejrzewam, że byli naćpani. Takiego pana w klubie widziałam, co tańczył i robił tak. Jego podejrzewałam, że brał narkotyki. I tak sobie wyobrażam osoby właśnie po narkotykach. To po mefedronie mógł być. Ale więcej nie wiem, jak mogą wyglądać.
Na pewno kojarzycie rapera, jakim jest Oki, natomiast mógł wam utknąć fakt, że muzyk był w wieloletnim związku z niejaką Sarą Woś. Jakiś czas temu para się rozstała. Nie ogłosiła tego nigdzie wprost.
Ja z jednej strony rozumiem, z drugiej strony nie rozumiem, bo tak sobie wyobrażam, że czułabym się zobligowana do tego na przykład, żeby was poinformować, że mój związek na przykład się zakończył albo nie zakończył. W sensie, no nie będę was informować, że się nie zakończył, ale czułabym się zobligowana, żeby was poinformować, gdyby się zakończył. No bo nie chciałabym, no właśnie takich domysłów, jakichś spekulacji, jakichś takich dziwnych rzeczy, ale zawsze jest takie coś, nawet jak nie jesteś osobą popularną, nie wiem jak to ładnie powiedzieć, że się wygrywa rozstanie, no że często chcesz pokazać w social mediach, jaki ty jesteś wow, jak se super poukładałeś życie i w ogóle wszystko, żeby temu partnerowi byłemu przede wszystkim pokazać, że wiecie, że no ja już się po tobie pozbierałem w ogóle, nara, nie potrzebowałem cię, widzisz teraz, widzisz, bez ciebie jest mi lepiej. Ktoś tak ma? No, mają tak. No a płaczą w środku, to prawda. To jest głupie i bez sensu, ale w to w tobie jest taka wewnętrzna potrzeba. To nie jest racjonalna potrzeba, to jest taka emocjonalna potrzeba. Mój były po rozstaniu zrobił ze mnie dziwkę, na Insta wrzucał smutne piosenki o rozstaniu i zdjęcia co tydzień z inną dupą. No, żeby pokazać, jaki on jest player i żeby mu w ogóle przeszło. Ja pewnie też bym wrzucała smutne piosenki na Instagrama i pokazywała, jak się świetnie bawię na mieście. Może poszłabym na imprezę i wypiła piwo, szalona Katarzyna ja. Byłoby uuu, znowu wolna, uuu.
Nie pij, Natalia, jeżeli przyjdzie co do czego, to czuję, że mnie nie powstrzymasz. Wypiję te trzy piwa i zasnę na jebana. I nie powstrzymasz mnie. Ej, Navcia, a widziałaś, co się, co ta laska u Pasuta robiła na streamie? Ja sobie tak wyobrażam, że gdyby to był ktokolwiek z moich znajomych, to bym, to bym kurwa, nie wiem, przejechała pół kraju, żeby ją wziąć z tamtego streama i ją uratować. To musi być bardzo samotna osoba. Na D C. Dobra, nie wystaw mnie tym razem, proszę. No, halo. No i wyszła!
Dobra, wyszłam na chwilę.
Dlaczego?
Przepraszam, nie mogłam się powstrzymać.
Ja nie jestem stabilna na tyle, Natalia.
Przepraszam, okres masz kiedy?
No teraz! Spoko, nie będę ryczeć.
Ryczysz? To dobrze.
Nie, coś mi wpadło do oka.
Już myślałam, że jesteś gigapizdą.
Sama jesteś giga pizdą.
Nie no dobra, ale słuchaj, tak serio, to co do tej laski, to, to ja byłam, wiesz, z jednej strony y, jestem negatywnie do tego nastawiona, że ona się tak zachowuje, ale z drugiej strony, co ta jej koleżanka miała zrobić?
Dzięki, Tadeusz Szczota.
No zabrać ją stamtąd? Przecież ona jest dorosłą osobą i sama o siebie, wiesz, o sobie decyduje.
Tak? No nie, no ja bym wzięła siłą, nie?
I tak się zastanawiam, tak się zastanawiam, że ona chyba tam próbowała kurwa coś tam ten ogarnąć ją.
Ale jakbyś ty odpierdalała taką trzodę, jakbyś ty odpierdalała taką trzodę, to bym zadzwoniła po policję, żeby cię wzięli.
Krzyczała na nią i w ogóle. O kurwa, miała noc na domku, przestań.
No i przygoda! Odebrałabym cię z wytrzeźwiałki. Ale przynajmniej twoje upokorzenie byłoby naszą prywatną sprawą, a nie internetową.
No to akurat racja, no to akurat racja. No nie wiem, no dla mnie strasznie ciężka sytuacja, ale dalej uważam, że jeżeli jest się dorosłą osobą, no powinno się odpowiadać za swoje czyny. No i ona chciała to zrobić, wiesz, najebała się, chuj wie co tam jeszcze było.
A ja bym chciała, żebyś mnie uratowała od konsekwencji, jakie mogę ponieść.
Ciebie bym uratowała.
No to widzisz, no to tego oczekuję od mojej przyjaciółki.
Ale ty, ale ty się tak, dobra, ale słuchaj, bo ja nie wyobrażam sobie ciebie w takiej sytuacji w ogóle, nie wyobrażam sobie ciebie.
Kiedyś byłam w takiej sytuacji. Znaczy nie było streama i byłam na prywatnie, ale no wiesz, o co chodzi.
Ale mi się wydaje, że tam samo najebanie nie wchodziło w grę.
Nie mogę z tymi reklamami.
Że co, że samo na nie było problemem?
Lat, sto lat, niech żyje, żyje, sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Nie wchodziło w grę, że tam musiało być coś jeszcze kurwa innego, bo tam były już takie akcje, że się odpalały, że ta typiara po prostu była totalnie nieświadoma tego, co się dzieje, nie?
Jeszcze raz, jeszcze.
Ale wiesz, no jak...
A po jakich narkotykach mogła być?
A ja nie wiem, ja nie znam na tym.
Ja też nie.
No nie wiem, no. Dla mnie to jest taka niejednostronna sytuacja.
Dla mnie jest, w sensie, okej, laska jakby odpierdoliła trzodę, no nie, pokazała co za dużo, wiesz, wszystkie klipy się rozchodzą przez internet i tak dalej, ale mimo wszystko w jakimś stopniu jest mi jej żal, ale nie te, żal, że nie wiem, zostało to upublicznione i tak dalej. Sama chciała, łasiła się na dika i na zasięgi Pasuta i wiesz, to never mind, nie? Ale żal mi jej pod tym kątem, że nie miała wokół siebie takiej przyjaciółki, która by ją wyciągnęła z takiej opresji.
No za habety, nie?
No.
No to już kurwa za szmaty trzeba by było ciągać.
No trzeba było, dlatego mówię, jakbyś ty tak była i stawiałabyś mi jeszcze opór, to ja bym po...
No, słuchaj, ja... To byś mi wykurwiła.
Nie, bo nie mam siły na tyle.
Ja bym też ci... Ja, ja na przykład bym ci wykurwiła i bym cię po prostu z...
Bałabym się, że mi oddasz, tak szczerze.
Naprawdę?
No, bo wiesz, jak ty trenujesz, to masz może jakieś instynkty, k***a, jakieś takie, wiesz, odruchy, nie?
A może tak, w sensie to tak jak jest na przykład, wiesz, w wodzie, że jak ktoś się topi, to trzeba mu zjebać tak, żeby stracił przytomność i wtedy łatwiej się go odholowuje do brzegu. To ja bym ci na przykład zjebała, jakbyś się rzucała. I bym cię taką znokautowała.
Zabiłabyś mnie, debilu.
Taką znokautowaną bym cię wyniosła.
No nie rób tak, mnie nie wolno bić.
Dlatego nie możesz pić.
Ale stara, no nie wiem, ja w Poznaniu miałam imprezę życia, wypiłam trzy piwa i wiesz, to moja impreza życia polegała na tym, że nie wiem, szłam i mówiłam, ej, pobiegnijmy gdzieś. I to, wiesz, to, to było tyle, nie?
Kurde, nie wiem, no ja na przykład, ja mam tak, że jak się już tak napiję, to jestem taka uchachana i tak dalej, ale no ja nie odpieram jakichś dziwnych akcji, że kurwa się gdzieś chowam albo uciekam.
Ja lubię uciekać, ale jestem na tyle wolna, że wszyscy mnie złapią.
No masz krótkie nogi w sumie, więc...
I szybko się męczę, to też.
Nie, ale tak już totalnie szczerze, to ja, ja bym ci chyba nie, nie potrafiła wykurwić.
A dzięki, dzięki, doceniam. Miło z twojej strony, żebyś mnie nie chciała zajebać. Doceniam naprawdę. Fajnie, Natalia, że jesteś.
Nie, bo to już jest taka przyjaźń, że, że na, ja bym nie, nie podniosła na ciebie ręki. Nie dałabym rady chyba.
A jest jakiś niższy level przyjaźni, gdzie byś komuś zajebała?
Tak.
Lol. Ja nie mam w ogóle tak, ja nawet obcej osobie bym nie zajebała. Ja bym zajebała dopiero komuś, jakby ktoś mnie, nie wiem, złapałby mnie za dupę albo by mnie chwycił i by mi ograniczał moją wolność ruchową. To wtedy bym miała instynkt, żeby się obronić, ale żeby zajebać komuś zajebać?
No ale dobra, no a jakbym cię kurwa wzięła za habety i byś miała ograniczone ruchy, to nie chciałabyś mi zajebać?
Zależy jak masz długie ręce, bo jest szansa, że nie dosięgnę do ciebie.
No w sumie też racja.
Mi chodzi o to, że, nie wiem, słownie, jakbyś, nie wiem, na mnie nakrzyczała, obraziła mnie, zwyzywała czy coś, nie jesteś w stanie doprowadzić do tego, że chciałabym użyć przemocy fizycznej względem ciebie, rozumiesz?
No to nie, to mnie słowa aż tak też nie, nie mogą wyprowadzić z równowagi. Chyba żebyś była taka, że na przykład czułabym, że już jesteś, kurde, w takim momencie nieogarniania i tak dalej, że naprawdę już po prostu nic nie, nie, moż, nie może cię otrzeźwić, nie możesz dogadać się słownie i tak dalej. I już bym po prostu, no na przykład tak jak w tamtej sytuacji, że to już by było ponad wszystko, nie? Że już bym musiała ci zajebać i cię zabrać po prostu, żebyś tak otrzeźwiała, no to wtedy może tak, ale no, no nie jestem...
No ale ja w takiej sytuacji też bym nikomu nie zajebała.
No nie, no to ja bym cię zajebała, bo, bo to by było wyższa siła, wiesz, że, że nie, że wyższy, że wyższy, wyższa sprawa, wyższa sytuacja, że to by mogło ci kurwa całą karierę przekreślić.
Nie bij mnie, kurwa! No w to, nie bij mnie. Nie bij mnie, bo ja umrę.
Nie mam zamiaru, nie ma, nie mam zamiaru, no sytuacje się zdarzają.
Ej, a w sobotę się idziemy najebać na miasto?
Serio?
No a co?
Wiesz, że ty pijesz jedno piwo, już jesteś pijana.
No wiem, wiem.
I to może sobie akard jeden zjem i też będę bardziej...
Nie, nie, nie możesz jeść akardu tak po prostu głąbie.
Żartowałam! To bym była bardziej ten, ekonomiczna, tak jak ty. Chyba będę musiała więcej pieniędzy wydać, żeby się najebać na zewnątrz. To jakąś setunię kupię. Ty sobie kupisz piwo, wyzerujemy i jazda. Tylko nie idziemy na nowy świat, żeby Pasuta nie spotkać.
Albo chodź i mu najebiemy.
Nie, przecież on by nas poskładał na hita. I przecież on jest taki, że on by nam oddał.
No. No ale ja jestem po udarze, mnie nie wolno bić.
Ale on na to nie patrzy.
Co za chuj.
No, jak laska go opluła, to on ją też opluł. Ale jakbym zjebała Pasutowi pierwsza, to bym się nie zdziwiła, żeby mi oddał. Tak samo tobie. Jakbyś mi oddała, to też bym nie była zdziwiona.
Jakbyś mnie uderzyła, to ja bym się rozpłakała i se poszła.
Ja bym miała zonka w chuj. Myślałabym, że mnie jakiś komar w zimę upierdolił.
Jakbyś mnie jebła?
Jak ja bym cię jebła?
No.
Nie wiem. Ja ten forehanda mam dobrego, wiesz, tak z bara.
Takiego luja.
Takiego luja, no.
Ale słuchaj, nie planujmy. My po prostu idziemy, fajnie się pobawić.
A ja nie jadę jednak na tą Sri Lankę.
To możemy...
Ja, jak będziesz chciała, to możesz y, przyjechać do mnie na przykład i se możemy nocować we dwie, jak Remka nie będzie.
Okej, chyba że ty chcesz do mnie w końcu przyjechać.
Nie, bo mówiłaś, że chłopaki nie sprzątają.
Ale ja posprzątam i też mam kota, i mam duże łóżko, przebiorę pościel dla ciebie i mam swoją własną łazienkę, także ona jest posprzątana.
Coś przerywa internet, mi chyba wywala, wiesz?
<laughs> Chu.
No ja mam dwa kotki, ja się muszę nimi zajmować.
Oj, przepraszam bardzo. A jak ja mam psa, to ją zostawiłam specjalnie u rodziców, żeby do ciebie przyjechać, żebyś nie szła sama na Arcane'a, wiesz? I co? A ty nie możesz się poświęcić, tak?
Nie zostawiłeś jej specjalnie w domu.
Zostawiłam!
No to fajnie, że robisz mi taki wyrzuty za coś, że cię zapraszam. Fajnie, więcej cię nie będę zapraszać.
Nie no, już czuję się zaproszona.
No to jak chcesz, to przyjedź.
Ej, ale słuchaj, ja przyjeżdżam do ciebie cały czas, ale jak będę mieszkała już sama, to ty do mnie przyjedziesz.
No spoko, spoko.